Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Mamy poniedziałek, 20 grudnia. Imieniny obchodzą Amon, Bogumił, Bogumiła, Dagmara, Dagna, Dominik, Eugeniusz, Krystian, Liberat, Makary, Prolemeusz, Teofil, Ursycyn, Wincenty, Zefiryn i Zenon. Wspomnienia i święta w Kościele katolickim obchodzą święty Dominik z Silos. Z Silosa chyba. Z Silos. Proszę Państwa, oczywiście wszystkim najlepsze życzenia. Moi drodzy, mamy od paru dni, a wczoraj była już kulminacja walki o wolne media. Ważne to jest, bo to nie tylko o media przecież chodzi. A wiemy, że wszystko zaczęło się od jednego pnia. I o tym pniu.
Żyjemy w kraju, gdzie rządzi kalafior, co doprowadził do dobrych zmian, lecz w końcu przyjdzie zapłacić mu za to, za taki rzeczy stan. Beknie ten pan. Jeżeli nawet ktoś z elity PiSu Orwella czytał, to nie znaczy, że go pojął. Że pisał książki nie jako złe instrukcje, ale jako przestrogę. O świat się bojąc i przez to mamy qui pro quo. Żyjemy w kraju, gdzie rządzi kalafior, co doprowadził do dobrych zmian, lecz w końcu przyjdzie zapłacić mu za to, za taki rzeczy stan. Beknie ten pan.